Siemanko, siemanko, tu Sebek z tej strony. Lecimy z następną przesyłką, z taką dużą znowu. Poczekajcie chwilę. <clears throat> Ja tutaj e, specjalnie nie zamazałem danych osoby, która mi to wysłała. O, mam list. Może w liście będzie napisane. Wow, shit. I kto to jest? Eee, No ja mam to tylko... Ja mam tu tylko napisane. A czekajcie. Chyba wiem, od kogo to jest. Chyba wiem. Bo trochę za bardzo się nie mogę jeszcze rozczytać. Oki klocek, a jak się postawił. <laughs> Sorry, żebyście sobie nie kojarzyli z innym klockiem. Dobra. <laughs> Zobaczcie. Plakacik. No, bardziej wolę tego gościa, Gerarda. Stój sobie tam. Jedziemy z tym kloc, z koksem. Chyba wiem, od kogo tam było napisane na dole, ale później sobie jeszcze przeczytam. Ra, ojej, jest tego sporo. T-Mobile trzynaście czternaście. Będę trochę się streszczał. Z jednej strony, żeby nie był za długi ten filmik. O kurde, ale bym niechcący przedarł, ale niestety nie przedarłem. Dobra. Ale śmieci. Karty z T-Mobile. Oj, to się nie mogę ostrości złapać. Abbott. Yy, ulubieniec fanów. Wschodząca gwiazda. Błąd. <laughs> Sierpina. Kokoszka. Piątek. Piątek już było, dzisiaj jest poniedziałek. <laughs> Rising Star, Star Player Sanchez. Dobra. Cyk. Champions League trzynaście czternaście. Oczywiście liścik sobie też potem przeczytam, bo mówię, ja na filmikach nie czytam. Oj, dobra, Pirlo, De Jong, Callejon. O, może tak będę robił, bo się nie będzie łapać ostrość. Wow. Niedawno się pozbyłem trochę powtórek, ale to nic, przydadzą się na wymianę. Oczywiście, że nic się nie stało. Champions League trzynaście czternaście.
Dziom, dziom, dziom. O, o, normalnie to jest zarąbiste. Nie mam Kuby Bła... Nie, mam Kubę Błaszczykowskiego. A, no tak, przecież on był w tym. Ale Balotelli. Przydadzą mi się. Coś mi się pomyliło z innym piłkarzem, sorki. Albiol, Helton, Bender. O, coś mi się wydaje, że jego chyba nie mam. Chyba nie. Później wieczorem sobie sprawdzę. Będzie co robić. A tu co mamy? Real Madryt dwanaście trzynaście. Dobra, to sobie Madryt zostawię na koniec. Champions League dwanaście trzynaście. O. Ta edycja też mnie się podobała. Od tej edycji w sumie zacząłem zbierać karty. Znaczy w sumie zacząłem zbierać karty z Realu Madryt, bo oczywiście, jak wiecie, zbieram różne rzeczy. Zacząłem kupować tylko Real Madryt, a potem się jakoś tak zabrałem za wszystkie. No, ee, dobra. Nie. Kurde, szkoda, że dzisiaj nie mam wolnego, bo bym sobie te karty poukładał. Jak dobrze pójdzie, to może w czwartek będę miał. Ale jest tych kart, kurde. Super. Muszę kupić albumy. <laughs> Zawiało. Czaderskie to jest. O. Rafael. Nene. Dobra, super. Op, robimy tutaj taką kubkę. <laughs> I została mi paczuszka Real Madryt dwa tysiące trzynaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście, czternaście Champions League. I wyłonił mi się Diego Lopez. Cyk. I lecimy. Diego Lopez, Sergio Ramos, Khedira, Nacho. O, Nacho mi brakowało chyba. Luka Modric i Karim Benzema. Dziękuję Ci bardzo za przesyłeczkę. Super karty. Niektórych nie mam, niektóre mam, ale nieważne. Ważne, że wysłałeś mi fajną paczuszkę z kartami. Dziękuję Ci bardzo. Link do Twojego kanału będzie oczywiście, że pod tym filmikiem. I tutaj potem przeczytam sobie Twój liścik, zobaczę, co byś tutaj chciał. Jeżeli czegoś nie będę miał, to postaram Ci się yy, coś wysłać innego. Jakoś tam się dogadamy na P W. Dzięki Ci wielkie, trzymaj się, cześć.